Bartosz nie ma koleżanek, bo boją się one ciebie.
Śmieszne, nie no, mam koleżanki normalnie. Hejo.
Hejo, witamy Was w najnowszym filmiku i dzisiaj odpowiemy na Wasze założenia na nasz temat. To jest teraz taki dosyć popularny filmik, widziałam, że dużo osób go robi i stwierdziłam, że my też spróbujemy. Poprosiłam Was o Wasze opinie, co Wam się wydaje na nasz temat na Instagramie i zaraz to odczytamy.
Po takich krótkich filmikach może ciężko nas poznać, czy w ogóle po live'ach, dlatego na pewno parę kwestii się wyjaśni po tym filmiku.
Tak, ale wydaje mi się, że na live'ach na Instagramie bardziej widać nasze osobowości, ponieważ jesteśmy na żywo i nie ma cięć, więc oni cały czas nas widzą.
No.
I wtedy bardziej widać, że Bartosz jest naprawdę bardziej rozgadany ode mnie. Ale to tylko osoby na live'ach na Insta mogą to widzieć, więc zapraszam na Instagram. Okej, i zaczynamy z pierwszym waszym założeniem. Wydaje mi się, że ty byś wolała wyjść gdzieś ze znajomymi, a Bartosz siedzieć w domu.
Wydaje mi się, że ty bardziej wolisz siedzieć w domu, a ja bym na przykład po prostu się ze znajomymi spotkał, już nie mówię.
No, wydaje mi się, że jest na odwrót właśnie, że ty wolisz spotykać się ze znajomymi, a ja wolę siedzieć w domu.
Tak, wydaje mi się, że kiedyś było inaczej i to właśnie ty chciałaś, nie wiem, imprezować, a ja wolałem siedzieć w domu, a teraz może jest trochę na odwrót, że ja wolę sobie gdzieś wyjść ze znajomymi i chciałbym, żebyśmy wyszli, a Iza jednak wolałaby siedzieć w domu.
Nie lubicie chodzić na imprezy do klubu.
Nie. Nie lubimy. Znaczy, nie wiem, może odpowiedziałem za ciebie, ale no to nie lubimy.
Nie, ja też nie lubię, nie przypadam.
Mi się też tak wydaje, że
Bardziej wolimy domówki właśnie, czy spotkania ze znajomymi.
jak już impreza, to w domu.
I właśnie tutaj było kolejne. Lubicie sobie wypić, ale wolicie domówki niż kluby. Dokładnie.
Dokładnie tak jest.
Ktoś nas przejrzał. Często się kłócicie.
Nie. Znaczy, jak się już kłócimy, to jakąś pierdołę, to nieraz już mówiliśmy, że jest to coś takiego małego zazwyczaj, ale nie jest to często na pewno.
Ja też nie. Na przykład dlaczego Bartosz nigdy nie wynosi śmieci? Albo że Izie nie chce się...
Ja zawsze wynoszę śmieci, halo.
Ja zawsze wynoszę.
Nie, zawsze ty każesz mi wynieść.
Nie, ja... No bo właśnie, bo widzę zakład.
Każesz mi... Nie, to mylimy pojęcia, bo ja zawsze wynoszę śmieci.
Bo ja cię o to proszę, ale ty nigdy nie wpadniesz na to.
Prosisz mnie o to, właśnie to słowo proszę, to nie ma tam czegoś, że Iza rzadko mówi proszę.
Bo ja zawsze zerkam, patrzę i jest śmietnik pusty. I dlaczego Bartosz jak widział, że jest śmietnik pełny, przepraszam, to nie zorientował się, żeby te śmieci wynieść.
Pełny. Ja nie lubię wynosić za często tych śmieci, więc ja czekam, aż się on naprawdę zapełni.
I aż ja ci powiem, żebyś wyniósł.
No, jak ty już mówisz, to wyniosę. Ja bym mógł go jeszcze tam pouzupełniać czymś.
I za dużo przyklina.
Tam też było, że klniesz jak szewc, więc tak. No to
Ale Bartosz też przyklina. Ty też.
ja też, ale czasami jak Iza najdzie faza, coś zdenerwuje, to po prostu no leci niezła wiązanka. Nieraz właśnie na live'ach na Insta to widać tam Iza się nie hamuje. Tutaj jeszcze trochę.
No bo uważam, że to nie jest coś, czym powinnam się chwalić i to nie jest Jak jestem ze znajomymi właśnie, czy...
Ale to nie jest tak, że ty to wykorzystujesz, nie wiem, że to jest jako przycinek czy coś, tylko Iza klnie, bo sytuacja tego na przykład wymaga.
Są takie sytuacje.
No.
Bartosz jest zupełnie inny prywatnie, nie jest opanowany, spokojny jak na filmikach.
Nie, ja jestem opanowany. Nawet sytuacja wcześniej, jak było, że się kłócimy, bo zazwyczaj to Iza się kłóci, a ja nie, bo ja jestem właśnie taki spokojny.
O, ja się wykłócam, tak? Ale ja bym powiedziała, że jesteś zdecydowanie bardziej pewny siebie, bardziej wygadany i bardziej otwarty, aniżeli na filmikach. Na filmikach tego nie widać.
A bo tutaj wiadomo, zawsze są gdzieś jakieś cięcia, chcemy, żeby było wszystko dobrze, merytorycznie powiedziane. Na live to jest taki przypływ chwili, często są...
Na live'ie widać właśnie, że Bartosz jest bardziej wygadany niż ja. Że Bartosz...
Dlaczego? Bo gdybym nie był taki wygadany, to te live'y nie miałyby sensu i tyle osób by nie było, bo ty zamulasz.
Bartosz bardzo cię kocha i gdybyś go zostawiła, to by został alkoholikiem.
Może alkoholikiem nie, ale pewnie piłbym częściej. Ale wydaje mi się, że zostałbym psycholem.
Bartosz!
Jak Joe z serialu You na Netflixie.
O, polecamy wam serial You. Po polsku to jest Ty. I tam jest, to jest niezłe, to mi zryło banie na kilka dni, że po prostu nie mogłam przestać myśleć o tym serialu i o tym gościu.
Jest fajny serial, oglądnijcie.
I ty byś stał się takim psycholem, uważasz? Że co?
Wydaje mi się, że tak. Jak oglądaliście serial You, to wiecie, o czym mówię teraz. Jak ktoś nie oglądał, oglądnijcie i...
To znaczy, że ja jestem teraz psycholem?
Nie. Jak mnie zostawisz.
Ogólnie jesteś bardzo miła dla ludzi, ale jak ktoś zajdzie ci za skórę, to umiesz nieźle dowalić. To mnie. Co uważasz, Bartosz?
100% true.
Ja jestem bardzo miła.
No bardzo ci zamiła, ale jak coś nagle, no nie zaiskrzy, to będzie iskrzyło w inny sposób. Zgrzytało.
Ale ja nie jestem tą osobą, która zazwyczaj, ja nie jestem tą osobą, która zaczyna.
Nie. Nigdy.
Jeśli naprawdę mi ktoś podpadnie, to rzeczywiście ja się odpłacę tym samym. Ale to nie jest tak, że ja będę sobie stwarzała problemy i będę sobie, wiecie, coś tam do jakiejś osoby. Nie. Ja dla wszystkich jestem miła, chyba że ktoś dla mnie ma jakiś problem, no to wtedy potrafię pokazać rogi. Tak naprawdę wasz kot ma imię.
Nie.
Nie ma.
Nasz kot nazywa się kot. Kocie. Albo myśli, że nazywa się Kici Kici.
Już dawno zerwaliście, ale macie razem fame, więc udajecie. I to już były takie pytania, na przykład tak, a było też takie, nigdy nie byłaś w Ameryce.
Co takie było? A, no tak, no.
Jeszcze jedno.
A z tym ojej, dobre.
A, ktoś napisał, macie trójkę dzieci. Więc to były takie już naprawdę takie od czapy.
Takie pytania, no ktoś nie trafił, ewidentnie.
Nie pojechalibyście na wakacje pod namiot, wolicie hotele i all inclusive.
O Jezu, no tak, Boże. Wyjeżdżamy gdzieś, wyjeżdżamy z domu, to czego mam jechać do gorszego na przykład? Wiem, że przy...
Znaczy, ale niektórych to relaksuje, że sobie odpoczywają z plecaczkiem, w namiocie, w takich...
A no łonie, no.
No, dla niektórych to na przykład...
To ja się przejdę na spacer nad nasz piękny San, nad Błonia świeżo wyremontowane, kto ze Stalowej Woli ten wie i mam naturę i tyle. I wracam do domu na komputer.
<laughs>
No to zależy od człowieka, no u nas my rzeczywiście wolimy takie troszeczkę...
Wolimy pojechać sobie do hotelu, bo wolimy być na mieście. Dla nas hotel na wyjeździe służy głównie do tego, żeby tam się przespać, a nie w nim siedzieć, bo my zazwyczaj gdzieś jesteśmy na mieście.
Tak, że my sobie chodzimy i kupujemy jedzenie dobre.
Więc jeżeli po ciężkim dniu na mieście miałbym wrócić do namiotu, no to to się mija z celem.
Zwiedzamy. Ojej. Masz wadę wymowy. Tak. I dowiedziałam się o niej dopiero jak zaczęłam nagrywać na YouTube. Ponieważ, no wy to zauważyliście.
Ja nie zwracałem na to uwagi.
No bo też już tyle jesteś ze mną.
Żaden z naszych znajomych nie zwracał na to uwagi.
Tak, to prawda.
Dopiero zwróciła na to jedna osoba, nie wiem jak zresztą, czy nie poszły zasadą Leminga, czy też to stwierdziły.
Ale zaczęły pojawiać się komentarze od jakiegoś czasu, że...
Ale zaczęły się pojawiać dopiero po roku kanału.
Ale ona, chciałam powiedzieć o dwóch wadach wymowy. Po pierwsze, że dziwnie wymawiam R, że nie wiem, takie się pojawiają, że rabarbar.
A. Powiedz rabarbar.
I
Co w tym dziwnego?
nie wiem, podobno jak się dziwnie podkręcam, jest inne, to R.
No.
I druga wada wymowy to jest taka, że ja bardzo podkreślam, co to są?
Z, I, W, O.
I nie, tyle chyba.
No, no.
Czyli na przykład mówię, w Stanach Zjednoczonych, w Polsce,
W Polsce. Że to jest jakby dwuliterowe, że W i Y.
nie wiem skąd mi się to wzięło, po prostu tak mówię, tak, i nie wiem, czy to jest nawet wada wymowy, po prostu może takie jest moje, nie wiem, przyzwyczajenie. Albo rzeczywiście, no ktoś kiedyś się źle nauczyłam
I właśnie ty masz... Iza akcentuje właśnie na
pierwszą sylabę, z angielskiego może.
być może i to jest właśnie to pierwsze takie, zazwyczaj bierzesz wdech przed takim z albo w Stanach i wdech bierzesz przed Stanach i właśnie to wy kończy tak bardzo ostro.
Wydaje mi się, że Bartosz byłby dobrym ojcem. Mi też się tak wydaje.
Dlaczego?
Bo jesteś spokojny, opanowany, cierpliwy, opiekuńczy. No to wszystko... No ty byś był perfekto. Naprawdę, ja cię widzę w roli ojca idealnie. Ty byś był tym, jak są zazwyczaj jest dwoje rodziców i właśnie jedno jest dobre, drugie jest złe, to ty byś był tym dobrym. Ja bym zabraniała, czy może nie zabraniała, tylko była bardziej taka restrykcyjna, a ty byś zawsze, dobra, niech jedzie, niech pójdzie, niech ten...
No też bym tego...
Ty byś zawsze był tym ugodowym, tym dobrym. Bartosz jest bardzo cichy i trochę aspołeczny, a ty to ogień. Na odwrót właśnie. Ja wiem, że na filmikach ja jestem bardzo głośna.
Tak. No na filmikach głośna i na live'ach głośna, jasne, ale z tym aspołecznym
Ty o wiele bardziej dogadujesz się z ludźmi, ty masz o wiele lepsze kontakty z ludźmi, ty masz więcej znajomych.
Tak, tak. Jakieś spotkanie, tak, czy znajomi, to raczej ja.
Bartosz jest o wiele lepszy w kontaktach międzyludzkich.
Ale też za bardzo w tych ludzi nie lubię się bawić, że tak powiem, więc taki pół aspołeczny, ale i za full aspołeczna, więc...
<laughs> No, więc to nie jest tak, że ja jestem ogień. Ja jestem tą osobą, która naprawdę woli, uwielbia swoje towarzystwo, ja mogę siedzieć cały dzień w domu, mi to nie przeszkadza, ja nie potrzebuję wychodzić do ludzi.
Znaczy mi też nie, ale jak już jestem z tymi ludźmi, to wiem, jak się dogadać, a Iza często to męczy.
Tak, Bartosz...
To tak właśnie, to jest to, że po filmikach tego nie widać.
Iza jest bardzo pewna siebie. Uważasz, że jestem?
No,
Ja uważam, że mogłabym być bardziej.
jeszcze bardziej bym, nie.
Tak, <laughs> jeszcze bardziej. <laughs> Czyli
Nie, mi się wydaje, że jesteś pewna siebie.
tak mnie odbierasz?
Jest pewna, tak, jest pewna siebie ogólnie tak w życiu.
Tak uważasz?
Tak. Możesz się i jest ogólnie w życiu, ale na przykład boi się zamówić pizzy.
Jezu, właśnie ja wam chciałam powiedzieć tego, że ja mam takie schizy i mam takie odpały i są takie sytuacje, których ja po prostu nienawidzę. I
My się prawie pokłóciliśmy kiedyś o to, bo powiedziałem nie, nie zamówię, zamów ty. I Iza nie chciała i po prostu było bardzo blisko. Dobrze, że jest coś takiego jak pyszne.pl i aplikacja.
tak, o Boże, wszystkie strony, które umożliwiają mi załatwienie różnych rzeczy przez internet, gdzie ja nie muszę wykonywać telefonu, nie muszę dzwonić do ludzi, czyli nie muszę umawiać się na wizytę do lekarza, gdzie nie muszę umawiać się na wizytę na przykład do prawnika, do radcy prawnego, gdzie nie muszę właśnie zamawiać jedzenia, tylko mogę to zrobić przez internet, to jest zbawienie, bo mnie takie sytuacje ogromnie stresują.
Mhm.
Tak samo nienawidzę sytuacji, kiedy dzwoni do mnie jakiś nieznajomy numer i ja nie wiem, kto to jest. Wiecie, jak mi serce wtedy bije, albo dzwoni ktoś do domu, ja się nikogo nie spodziewam, albo dzwoni do mnie kurier i mówi, że będzie za 10 minut i ja te 10 minut się stresuję, bo wiem, że zaraz kurier do mnie przyjdzie. Przecież to jest tylko kurier, on mi wręcza paczkę i wychodzi, ale wiecie, jak mnie to stresuje?
No więc jest pewna siebie, ale do momentu, kiedy ktoś dzwoni albo trzeba zadzwonić.
No, nienawidzę takich sytuacji.
Tak podsumowując. No.
Żyjecie daleko od siebie przez studia i pracę.
Śpimy zawsze w jednym łóżku.
No właśnie, to jest to, że pomimo, że mamy ciężki dzień, ja jestem cały dzień na uczelni, ty jesteś cały dzień w pracy, zawsze wracamy do jednego domu i zawsze się spotykamy w łóżku.
Mhm, mhm. No.
Wydaje mi się, że rodzice was sponsorują, bo macie dużo pieniędzy. I to jest jedno z tych pytań, skąd sąsiad ma pieniądze, bo pewnie ukradł, a jak studenci mają pieniądze, to pewnie sponsorują ich rodzice, a jak młoda dziewczyna jakaś ma dużo pieniędzy, to się pewnie kurwi.
No.
No bo przecież nie można normalnie zarabiać pieniędzy, więc tutaj chcieliśmy wszystko wyjaśnić, że nie otrzymujemy żadnych pieniędzy od naszych rodziców, utrzymujemy się sami.
Mhm.
Jeśli komuś to polepszy humor, że tak można żyć na dobrym poziomie i można utrzymywać się samemu. Izunia nie położy się spać, póki wszystko nie jest zrobione.
Boże, to mało powiedziane, że niezrobione. Talerz leży w zlewie i trzeba pójść go umyć, nie wiem, jak ona to widzi. Albo drzwi są niezamknięte od szafy, nie zasunięta szuflada od komody.
Nie wiem, cokolwiek, głupia, o Jezu, mamy też latarnię taką pod domem w sumie i czasami ona tak głupio świeci i razi i trzeba żaluzję zasłonić, no bo denerwuje.
Ja nie spocznę, póki nie zrobię wszystkiego, co ma być zrobione.
Co sobie zaplanowała na dany dzień.
Tak, więc
I nie, nawet jak to się przedłuży do 3:00 w nocy, no trzeba to zrobić.
tak. Albo jeśli to się wiąże z tym, że ja w ogóle nie pójdę spać, albo pójdę spać o 5 nad ranem. Ja muszę po prostu skończyć to, co sobie zaplanowałam i tyle. To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy i to już wszystkie założenia, które wybraliśmy dla Was. Dajcie nam znać, czy dowiedzieliście się czegoś nowego, czy coś Was zaskoczyło. No i my widzimy się w następnym filmiku. Nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!